No dobra, to jeszcze raz. Upoluj jelenia zwiewnego i zjedz jego. Tu jest ten.
Sahik is on her way to you.
Witamy bardzo serdecznie.
Anufi.
Piękna rymowanka na początek od Lego. Witamy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Avatar Frontiers of Pandora. Tutaj jakieś tam dialogi nam przeszkadzają, ale kto by się tym przejmował?
I'm on my way back too. I just need to find something for Anufi.
No nie oszukujmy się, więc my już tutaj jesteśmy
There's a certain kind of animal. Anyway, she says it will help.
w bazie, którą zdobyliśmy. I mamy, tak jak już tutaj wspomniałeś, zdobyć mięso jelenia zwiewnego.
Powiem ci, że nie usłyszałem ani słowa, bo jakaś baba gadała.
No właśnie, ja wiem.
To jest ten kwiatek, co to my je zbieramy.
Anufi.
Może byś chciał.
Gdzie?
No, tak jakby tu.
Gdzie ty zaś żeś polas?
Pozwolę sobie powtórzyć tu.
Gdzie jest tu?
No bardziej tu nie jestem w stanie ci pokazać.
A, tak mi pokazujesz. No dobra, no to idę. No to trzeba było od razu tak. O, no, tu. Fale zwiększono zdrowie.
To się chyba zawsze pojawia tam przy bazach. Bo widzę, że tu jest jeszcze jeden. Zaraz się do niego spróbuję udać.
To mi potem pokaż, gdzie on jest. Jestem dobry w znajdowaniu tej znaczników.
Jestem ciekaw, jak duży wpływ to taki faktyczny wpływ ma na naszą wytrzymałość. Bo ja nie czuję, żebym był jakoś bardziej odporny na ataki.
Znaczy też trafiamy na mocniejszych rywali, nie? No, więc to też ma na pewno jakiś tam wpływ, że więcej tego damage'u dostajemy. I też ciężej jest zweryfikować to, że faktycznie mamy więcej tej odporności. Ale chyba zdrowia faktycznie mamy więcej. Tak mi się przynajmniej wydaje.
Tutaj jest drugi.
Już idę.
Możesz iść albo za moim znacznikiem, albo za tym, co ci zaznaczyłem teraz. I więcej ich nie ma. Jest za to malowanie z pamięci. Nie wiem, czy jesteś zainteresowany.
Nie, wiesz co, to jest takie trochę żmudne i myślę, że... To jest takie żmudne i myślę, że...
Można sobie odpuścić, tak?
Tak. No. Czy to jest jeleń zwiewny?
A zwiewa?
No, jak cholera, ty.
To może być on.
Gdzie go widzisz?
No to właśnie idę za nim, bo widzę jego... Jego ślady zapaszku.
To go nie przestrasz! Słyszałeś, jak wołałem?
Tak, i zabiłem.
To tak nie rób, bo by się przestraszył.
Thank you for these gifts.
Czy to był on?
I promise I'll use this well.
To nie wygląda jak jeleń,
Róg jelenia zwiewnego, tłuste
You'll save a lot of
powiem ci szczerze.
mięso jelenia zwiewnego.
people.
Ja chyba inne zdjęcie jelenia widziałem.
No to mam zdobyte mięso. Spotkaj się z Anufi w ambulatorium w kryjówce ruchu oporu. No i super.
To był naprawdę on?
Tak, no.
No żartujesz sobie ze mnie.
No nie, no mówię ci, no. Łatwo, chłopie.
Ha.
Zaznaczyłem nam cel naszej podróży. Możemy się, myślę, przejść z buta. 2,4 km to nie jest dużo. A pozwiedzamy trochę terenu.
Ale pod górę. Ostrzegam.
Znaczy, wiesz co, tak mnie... Kupiło mnie to, że zaczął zwiewać, nie? Już od razu myślałem, że to jest jeleń zwiewny, nie? Nie.
To zachowanie pasuje do opisu.
Tak, dokładnie, nie?
To jest zapewne nawet jego najważniejsza cecha, bo
Innych nie ma.
to jest cecha, od której wzięła się jego nazwa. Aha, one wszystkie się tak nazywają, to jest po prostu gatunek.
Tak.
Ja myślałem, że może to jest jakaś specjalna...
To jest jakiś konkretny... Aha, konkretny jeden, tak?
Jakiś duch lasu, wiesz.
Nie, nie, nie.
Ale wciąż.
To komu by się chciało tu projektować, chłopie?
Słuszna obserwacja z twojej strony.
Że zwiewa?
Że zwiewa i udało się w ten sposób szybko zakończyć zadanie.
Tak. Więcej szczęścia niż rozumu, no ale niech będzie. No dobrze. Ja już jestem 1,7 km od celu. Nadążysz, kolego?
Ja jestem 1.8, ale ja mam... Znam skrót.
Oj.
Look at this and see how it wants to be shaped.
Nadążasz, kolego?
Pytałeś o to 30 sekund temu. Jestem zaraz za tobą.
No dobrze, no to teraz mamy pod górę, teraz jest najtrudniej.
Did you hear something? Only you talking, as usual.
Jak tam roastują się nawzajem. Nie wiem, czy widziałeś ten dialog.
No. Jakiś... Co to był? Drwal?
Chyba tak, no. Ten mistrz drewna, mistrz drewna.
Aha, dobrze.
Ten, co budki zgubił i co znaleźliśmy.
Właśnie nie doczytałem. To jest ten pewnie, co robi te świetne spodnie.
Tak, no i buty też ma dobre. Ale drogie i trudno dostępne, powiem ci.
No, ale nie od byle kogo.
Trzeba aż 30 punktów przychylności klanu, żeby móc kupić.
No ten teren jest bardzo górzysty.
Tak.
W porównaniu z tym, co widzieliśmy do tej pory. No i przede mną jest ściana wysokości wieżowca. Jaki jest plan na taką sytuację?
Tyle mam do powiedzenia.
Co masz do powiedzenia, bo nie słyszałem. To samo masz do powiedzenia, co ja?
Mhm.
Gdzie on jest? Tu jest. Że musieliśmy to tak wysoko zrobić? Tą bazę?
No słuchaj, no żeby się ZPZ nie dostało, przecież oni nie mają nic latają. A nie, czekaj. Kto im powie?
No właśnie.
Co, tu już lądujemy?
Nie, nie, to gdzieś tam niżej będzie troszkę.
Nie, dalej przecież tu jest zaznaczone. Ty, co ty teraz?
Aha, to nie ta góra, dobra.
Jeszcze kilometr, chłopie.
No ale teraz już powinniśmy być gdzieś w pobliżu.
No i rzeczywiście jesteśmy, no. Ja już widzę wejście do bazy.
Jakaś muzyka weszła.
A ja nie mam. A nie jest jakaś.
Aha, to jakoś było, że się... Gdzie ty jesteś?
No przy wejściu.
Problem z robieniem ukrytej bazy polega na tym, że ja też nie bardzo potrafię znaleźć wejście.
Czyli działa.
Problem z ukrytą bazą jest taki, że trzeba dobrze oznaczyć wejście.
Dobra, słuchaj. Okazało się, że jestem
Przy wyjściu.
nad bazą.
<laughs> Przy wyjściu.
Nie, jesteśmy nad bazą.
<laughs> Nad bazą?
Tak. Ojej, mocno się uszkodziłem.
O, patyki. No i co teraz?
Ty, ja stąd nie wylezę.
Oj.
A nie, może jednak wylezę.
Proszę?
Ja stąd nie wylezę, chciałem powiedzieć, ale jednak wylezę.
Aha, powiedziałeś to w momencie, kiedy ja wpadałem w tą samą dziurę.
Aha, no i fajnie. Wszystko zostaje w rodzinie.
Czekaj, gdzie to jest? Gdzie jest to wejście? Tyś to źle zaznaczył, tu mamy iść. Hopie.
Gdzie?
Mówiłem, że trzeba dobrze oznaczać wejście. Powinien być znak taki z daleka widoczny.
Przecież jest to 100. No i to tutaj, mówiłem, że to gdzieś tu. No.
Oj. Nic mi się nie stało.
No i tu jest, no przecież mówiłem.
Tu jakaś pani przyszła sobie posiedzieć właśnie.
No, nie przeszkadzajmy jej. Może potrzebuje chwilę prywatności.
A w jakim celu w ogóle tutaj przybyliśmy?
Do Anufi. Jeszcze jakieś pytania?
Nie, nie.
She spends an awful lot of time in that workbench.
Zgaduję, że powinienem wiedzieć, kto to jest Anufi, więc nie będę pytał.
Ta lekarka, którą udowodniliśmy, że jest niewinna.
Honestly, I'd leap in there and have them weld the lid shut.
O, partyzanckie ochraniacze na kostki, 85.
While sporting the biggest possible target painted on your back?
Ale moje aktualne dają 140, 154, także nara.
You kidding me long enough for target practice? Well, you know, win some, lose some.
Znalazłeś?
Nie, za to wjechałem na górę, żeby zejść potem schodami w to samo miejsce, gdzie wjeżdżałem na górę.
Tutaj trzeba wejść do środka chyba. Przynajmniej ja wszedłem.
Tu jest wyjście, jak coś.
Zobaczymy.
Jak coś, to tu jest wyjście, słuchaj.
To nie jest Anufi.
To nie jest Anufi. To jest ta irytująca pani, co ciągle dzwoni. Jest, znalazłem ją. Tak, to jest chyba ona. Jest też audiolog, jakbyś chciał, zaraz obok niej. Ta Anufi coś gotuje właśnie. Ubija ciasto teraz albo coś takiego.
To było.
To znaczy?
Potrzebujesz zwymiotować, czy?
Nie, wszystko w porządku.
Okej.
Jeszcze nie próbowałem tego ciasta.
Come to gear up?
Nie masz nic ciekawego do zaoferowania, koleżanko.
You take care of yourself.
No i co? A, zaciera ciasto faktycznie, no. To zobaczmy.
Ah, the fat. See how rich and smooth it is. A healing salve to soothe their burns. It is gentle, yes, but powerful.
Bo ona to do leczenia potrzebowała.
No i fajnie. Tak, tak.
Dreamwalker, I know you.
Patrz. Od razu się poczuła lepiej.
You brought the Sky People. You wanted our children. I saw you in the depths of Mokasa's memories. He told you where to find the Sarentu clan, to end them.
No, not to end them.
Alma, you were there. You led Mercer to us.
Mercer's school.
Jakaś inna pani?
The ambassador program. It was supposed to save lives. Both Na'vi and human. I only tried to help.
You stole our lives, like you stole everything else.
I tried to stop them. I
Ah! No! Get off me!
Oj, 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 tego już chyba maścią nie zaleczy.
Let it bleed.
Trzeba będzie następną
Do not become what you hate, Nor.
sarnę
It needs to die.
Let her speak.
upolować.
Why? She is the reason for every bruise and broken bone. She murdered our families. A Hartley!
never, never meant to hurt you.
Then tell us why.
We know why! This is what you wanted, yes? Revenge against the humans!
Revenge? This is not revenge. You are being consumed. Where does it end? These are our allies. Would you kill them all?
Zabił kobietę i zwinnie uciekł.
I uciekł.
I need to show you the truth. Please.
Albo mu było głupio, albo poleciał po większy nóż.
The past is not hidden from the circle of ancestors.
Albo musiał po prostu do toalety.
Walk with Eywa through her memories
Tak skakał jakby. <laughs>
To jest kolejna możliwa opcja.
before that shell of skin fails you.
No dobrze, ale powiem ci tak.
I saw everything.
Good. After all this time, we need the truth.
I'm ready.
A co będziemy się robić? Jakieś wspomnienia. Ciekawe, czy będziemy tylko oglądać, czy też tylko patrzeć, coś robić w sensie?
So dark.
Już masz odpowiedź.
Memories I locked away long ago. From myself. From you. My guilt. My shame lies ahead. But I must tell the truth. Finally, I remember. There was a thrill. Finally, I'd see the Sarentu. I told myself we were doing a good thing. But that's not how it ended. Can't see the way. Help me. Ignite the bonfires to light my memories.
Tu wszyscy zastygli.
Wow! Co żeś zrobił?
Chyba podpaliłem ognisko. A gdzie ty byłeś? Bo cię nie widziałem.
No szedłem za tobą wolnym kroczkiem.
<laughs>
Musiałem ustawić, bo troszeczkę głośniej grę chciałem ustawić.
This is where Mokasa told me to find the Sarentu. But
Hey, no time for cold feet now.
we're just talking to them! Do we need this many soldiers?
This is our last chance. They're too primitive to understand what we can do for their children.
It's for the children.
Exactly! Just think what we can achieve, finally!
We're helping them. They'll see it. In time.
It used to be beautiful here. And then we came.
Ciekawe, czy znajdziemy siebie. W sensie, bo my podobno byliśmy pod kocykiem jakimś. I się obudziliśmy w trakcie.
Figures from my past.
Czekaj, gdzie ty idziesz? Chodźże tu.
No, przed siebie.
Shadows.
No ale przecież szukamy siebie.
I see them.
Kogo szukamy?
No, nas, naszej postaci, jak była mała.
So much pain. And I need more light.
Aha, szukamy siebie?
Dobra, idziemy.
To nie wiadomo, czy to jest tutaj.
Dobrze, dobrze.
Ale co, widziałeś coś, co mogłoby sugerować, że to tu?
No nie no. Tańce przy ognisku, które nas obudziły w tamtym wspomnieniu. Uwaga, bo będziemy rozpalać ognisko. Jesteś gotowy?
Jestem gotowy.
No! Let me talk to them! What are you doing?
I'll let them run! You can't find them in the forest!
Thank.
Harding! Nobody gets out!
I always said I didn't know.
Chyba nie tak to sobie wyobrażała.
But I did. I hungered for glory. Recognition. At any cost. Our dream began with a massacre. I had to focus on you. The children. Protect you. But now I know that we were the ones you needed protection from. We wanted our school, our program. So we stole you. Your clan tried to stop us. So we killed them. Even this death won't absolve me of the crimes we committed here. I accept that.
The Na'Vi will never forgive us. Never.
The Na'Vi will never know. Here, take this.
Don't worry, little one. I'll protect you.
No, powiem ci, nie byłem świadomy, że jestem w stanie bardziej nie lubić Mercera.
Ha.
No tu proszę. Chłop mnie zaskoczył. Chyba już po niej. A nie, jeszcze była.
Nie, nie, jeszcze. Teraz.
No to Nor się popisał, nie? Myślę, że jak tak się zastanawiam, to powiem ci, że konkurencja w tym roku na tytuł Dzbana Roku jest solidna. Jest Harding, jest Mercer, jest Nor. Aha, i jeszcze ten drugi, kurde, co zdradził Mercerowi, gdzie jesteśmy, bo żeby odciągnął ludzi od tamtego miejsca, nie?
We should bury her. This. We should bury it. I'll take it.
O, 3 punkty umiejętności. <laughs> Fajnie.
They wanted to see a new thing. Sounds suspicious.
No dobra.
Still has not returned.
Jakie mamy teraz zadanie? Na prośbę Pri mam spytać Ankę o wstrząsy skupione na wyżynie, ale to wyżyna. Tu nie mamy żadnej głównej misji chyba. Chociaż nie, to jest chyba jako główna misja. Burza w oddali. Ale wiesz co, myślę, że po takim szalonym czasie, jaki tutaj spędziliśmy, po tych szalonych
Totally weird seismic activity. Tremors centered on the upper
Roller coasterze emocji.
Tremors? That will really upset the Zaku.
Roller coasterze emocji. Dobrym pomysłem byłoby teraz zatrzymanie się tutaj.
I have a bad feeling this is linked to the data from Mercer you found at the big extraction facility.
I w takim razie skupimy się na tym, co się będzie działo dalej w następnym odcinku.
The data I lost in the bombing.
Priya, czekaj na chwilę, Jezus.
Anyway, Anka thinks she may have found the cause. Can you maybe check with her?
Bądźże cicho.
She's not answering her radio?
They're in a flux area, so comms are a mess. It's silly to worry. She's an ace pilot, but I just feel something's off, you know? Sorry. Everything's so strange back here.
Dobra. Chwilę, przepraszam.
Nor gone, Dylan gone, and Cortez hasn't been the same since, well, you know.
Don't worry. I'll go check on Anka.
Super. Także po tym rollercoasterze emocji myślę, że dobrym pomysłem jest na chwilę się zatrzymać i zobaczyć, co się będzie działo dalej w następnym odcinku.
Mhm.
Także, no cóż, dziękujemy za dzisiaj i do zobaczenia w odcinku kolejnym. Trzymajcie się, no i cześć.